Hejka, hej! Dzisiaj mamy podwójną moc. No, a czy faktycznie to się okaże na podsumowaniu. Więc mamy nowy los i tutaj nową zdrapkę. Poza tym oczywiście kupony. Więc zaczniemy od nowości właśnie tu, później los i na koniec kupony. W tej naszej nowości mamy no nietypowe kwoty. Tutaj możemy zobaczyć jakie. No właśnie siódemkowo wiadomo, jeżeli moc 777, no to właśnie tak musi być. Też ciekawe, jeżeli znajdziemy dwie siódemki, to oznacza, że mamy 77 zł. No i tutaj marzenie, żeby zobaczyć tyle siódemek. A jak będzie jedna, no to oczywiście jakaś tam kwota do niej będzie. I już możemy zaczynać. Oby coś było. Dwójka i zobaczymy, czy dwójka nam tutaj coś wniesie. No tutaj oczywiście blisko, bo szóstka. 26. Może małe przybliżenie. I patrzymy dalej. Dwunastka, no to nie tego szukamy. Nie ma. No i tutaj też nie. Trzynastka. Piętnastka. Patrzymy dalej. Dziesiątka. 29. No tutaj jakby dwie siódemki, ale no nie w ten sposób. Niestety. 32, 28. No, na chwilę obecną nic nie ma. No, nawet jedynka. Dwójka. No nawet jakby tak odliczali, to do siódemki nie pójdzie, <laughs> ale mamy siódemkę bez odliczania. No to wow, udało się. Więc ciekawe, czy tam będzie 20 zł, tyle ile kosztuje, czy coś więcej. No ale i tak cudem tutaj ta siódemka się pojawiła. No ciekawe, a więc zobaczmy, co jest. 20 zł, no to właśnie tyle, ile wydałam, bo tyle kosztuje ta nasza nowość. No to tutaj się udało, a ciekawe jak będzie w losie, no to czas na los. I tutaj oczywiście, no także mamy siódemki, siódemkowo i dziwne, nietypowe kwoty.
Więc no ciekawe. Los kosztuje właśnie dyszkę. Zobaczymy, czy coś będziemy mieć. I na szybko zasady. Jeżeli będziemy mieć, o tutaj mamy ciekawe liczby, bo 71 i 77, na przykład 77, no to wtedy mnożymy kwotę podwójnie. No i tutaj mamy znowu to samo, ale inny mnożnik, a tu już podstawowy. Zajmiemy się od początku tymi podstawowymi. Jeżeli coś będzie, no to właśnie zobaczymy ile, jaka kwota. No to możemy zaczynać i nawet tutaj widzimy nietypową kwotę, główna właśnie tyle. No ale my tutaj zajmujemy się tymi naszymi. Nie wiem jak tutaj, żeby to było widać. No właśnie, nie zastanowiłam się. Dwunastki szukamy. Mnożnik podstawowy, może oddalenie. No chyba musimy takie coś. No inaczej nie ma jak. No to tak, dwunastka. Szukamy dwunastki. Mamy trzynastkę oczywiście i tu mamy odwrotność. No nie ma dwunastki. To na nią nie ma szans. No to może dwójki poszukajmy. Dwójka, te niskie to tam szybko się odnajdują. Piątka, czwórka, ale dwójki nie mamy. No to tutaj już lecimy wyżej. Szukamy. No tak nie widać. Nie widać. Kolejna. Tu było blisko. Fajna kwota. No ale nie ma. Kolejna do poszukiwania. Takie pomiędzy, niestety. 31. Mamy 21, a 31 nie widać. No chyba nie. No to dalej. I oczywiście mnożnik podstawowy. I tutaj nie ma, no to 30 szukajmy. No nie mamy niestety. 18. Tak sobie poszukajmy. Wspólnie 18. Nie ma. I ostatnia i tak wysoko. No niestety nie ma. Więc nieco wątpię w mnożniki, ale no zobaczymy może. No to 71 i 77. A tu już oczywiście typowe oboki. 72, no to nie. No i 75 niestety nie podwoimy. No chyba że mają dla nas coś lepszego. 17. 17 nie ma i ostatnia liczba.
No nie widać. No to los już nam się tutaj nie udał. Szkoda, bo nawet taka dyszka mogłaby być, tak jak tam. Udało się 20. Tak jakby wkład, no to tu też mogło tak być, ale chyba nie jest. No chyba, że coś tutaj przegapiłam. Wydaje mi się, że nie. No fajnie by było, gdyby się okazało, że coś było. Jak coś zobaczycie, dajcie znać. Ale też później na spokojnie zobaczę. No to czas na kupony. I tutaj jeden zakład, jedno losowanie, jedna tabelka, leci już tabelka. 19 nie mamy, następnej liczby też nie widać. Nie ma tej, no to koniec. I co, nie było żadnej, na to wygląda. No to kolejny dodatek. No i może będzie kumulacja, kto wie. Byłoby świetnie. No to będą dwie tabelki, ale jedno losowanie. 25 nie ma. Mamy jedną. 31 nie ma, tej liczby nie ma, nie ma. No i niestety nie ma. No to tylko jedna. Na pewno daleko. Ostatnia tabelka. 25 nie ma, 26 tutaj też nie ma, 31 nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Nie było żadnej. Oczywiście, no nie mam tutaj nic. I tutaj tak samo, jedno losowanie, dwie tabelki. No to leci tabelka i mamy 12 i mamy już 13. No, czyżby znowu fajnie. No już na pewno coś mamy. 23 nie ma. Oj, tej liczby nie ma, choć było blisko. I 32 nie ma, a liczba nie zgodziła się, ale już mamy 5 złotych. A nie wiem czemu tutaj zaznaczam. No nie powinnam, bo mam dwa losowania. Ale tak się chyba już ucieszyłam, że na początek wleciały dwie, że no zaznaczyłam, no ale nic. Powiedzmy, że nie jest zaznaczone i zobaczmy kolejną tabelkę. Ale tak, tutaj 12 jest, ale w następnym losowaniu nie mamy tej trzynastki. Znaczy w tej drugiej tabelce nie ma trzynastki. No to na chwilę obecną mamy dwunastkę, tylko jedna. 23 nie ma, tej liczby nie ma i no nie ma i liczba też tutaj się nie zgodziła, ale nie szkodzi, bo w tamtej tabelce mieliśmy dwie liczby i dzięki temu mamy 5 złotych. No całkiem, całkiem to idzie. Tak, 5 złotych. No i dobrze, czas na szybkie.
A tutaj już będą dwa losowania, dwie tabelki. I tak, piątka. Nie mamy. Szóstki też nie. 13 nie pojawia się, 17 nie ma, 18 nie, no i 20 nie było. Nieudane losowanie. Czas na ostatnie. Piątki nie widać, szóstki też nie, trzynastki nie ma. Nie ma 17, nasza ostatnia szansa, ale nie, bo nie ma 18. Nawet nie było 20, więc no kompletnie nieudane, szybkie dzisiaj. Zobaczymy Keno. A mam tak nietypowo, bo siódemki, jeden zakład na jedno losowanie, ale z mnożnikiem. No to zobaczymy. Aha, mnożnik podstawowy, a więc niepotrzebnie wzięłam z mnożnikiem. No gdybym wiedziała, no to bym może wzięła na dwa losowania zamiast mnożnika. A kolejny widzę podwójny mnożnik. Podwojony, no dobrze. A czy coś będzie? Tej liczby nie ma. Mamy 17, a tutaj mogę zaznaczyć to jedno losowanie. 22 nie ma. Tej liczby nie ma. Nie ma. No nie ma i nie było 70. No to tylko jedna, o dwie za mało. Nie udało się. Takie małe kombinowanie, ale nie powiodło się. No to czas już na coś, co znamy, więc Keno z mnożnikiem. 3 losowania na 10 liczb. I ten kupon kupiony wcześniej, a więc inne tabelki. Ale no niestety mnożnik podstawowy tutaj widzę. No ale zobaczmy. Ósemki nie widać, tej liczby też nie. 20 nie ma. Nie ma 25, oby tak dalej. 32 nie ma. O, jedna już jest. O i następna, no to dwie. Tej liczby nie ma. Trzecia i tutaj była też ostatnia. No to tylko jednej nam nie dali. Tutaj już zwątpiłam, bo musiałaby się zgodzić końcówka, żeby się udało cokolwiek. No i właśnie nie udało się, bo nie było tej liczby. No to nie ma nic. Kolejna tabelka. No i fajnie, bo mnożnik lepszy, podwojony mnożnik. Ósemki nie ma, tej liczby nie ma, 20 też nie ma. Liczby 25 nie mamy, 32 jest. Tej liczby nie ma, nie ma, nie mamy. O, i fajnie ominęliśmy ostatnią liczbę w tej tabelce. No i mamy niby 2 zł, ale podwajamy, no to 4 zł.
Coś tam jest. Ostatnie i też taki sam mnożnik podwojony, więc pasuje. Ósemka jest, 14 nie ma, 20 nie mamy, 25 nie ma, tej liczby nie ma. O, mamy kolejną, to już musi polecieć do końca, bo mamy dwie, chociaż z jednym wyjątkiem. No właśnie, powiedzmy, że to jest wyjątek, ale nie ma tej, no to koniec, nie ma i nie ma. Dwie. No to jak dwie, to zostaje tylko tamto losowanie, co było udane, a te dwie tabelki nieudane. No i już czas na podsumowanie. No i tak wielkiej mocy tutaj nie było, nie widać, ale też nie było jakiejś tam niemocy, bo jednak coś weszło. Tutaj mamy piątaka, tutaj o złotówkę mniej w keno, no i właśnie 20 zł pod siódemką. Gdyby nie to 20, wiadomo, byłoby gorzej. Nie jest najlepiej, ale mam 29 zł, 33 zł na minusie. Byłoby więcej na minusie, gdyby właśnie nie to, że tutaj coś było. Wiadomo, oczekujemy zawsze czegoś więcej. No, ale może to kiedyś. I tak dzisiaj wyszło. Więc jeżeli obejrzeliście do końca, to dziękuję Wam właśnie za to oglądanie, za obecność. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subika, będzie mi miło. No i tyle. To pa!